Witam Cię, drogi widzu. Z tej strony GROMCZAK i mam dla Ciebie kolejną porcję ciekawostek z gry Gothic 2 z dodatkiem NocKruka. Nim przejdziemy do tematu, chciałbym Cię prosić, byś udostępnił ten film znajomym oraz zostawił suba na kanale, abym mógł osiągnąć większe zasięgi. No ale tyle, jeżeli chodzi o reklamy. Dobra, lecimy z tematem. Czy wiesz, że w mieście Khorinis lichwiarz Lehmar może dać nam 200 sztuk złota zupełnie za darmo? Jak to zrobić? Wystarczy, że kiedy dowiemy się już, że Lares jest członkiem wodnego kręgu i poprosimy go o pomoc, wybierzemy opcję, w której prosimy o pieniądze. Lares odeśle nas wtedy do Lehmara, mówiąc, że ten ma wobec niego dług. Pamiętaj, opcję pomocy możesz wybrać tylko raz, a pozostałe wybory dostępne są do zdobycia bez wsparcia Laresa. Teraz udajemy się do lichwiarza i prosimy o pożyczkę 200 sztuk złota. Dlaczego 200, a nie 1000? Ponieważ przy 1000 Lehmar uzna, że jest to za dużo i zmniejszy kwotę do 100, co oznacza, że 200 sztuk złota jest to największa suma, jaką możemy zyskać. Po wybraniu pożyczki lichwiarz przekaże nam pieniądze i ostrzeże, że następnego dnia musimy wrócić z kasą oraz procentem. Po odczekaniu 24 godzin czasu gry wracamy do Lehmara, a ten informuje nas, że Lares już załatwił sprawę i nie musimy zwracać pieniędzy. Kasa za darmo. Wiedziałeś, że za strażnikiem przy sklepie Mateo jest magazyn pełen pancerzy? Jak się tam dostać? Wystarczy użyć zwoju sen i uśpić strażnika. Teraz możemy swobodnie przeszukać skrzynie, w których jest wiele cennych przedmiotów, w tym m.in. stroje obywatela i skórzana zbroja. Pamiętaj, by się streszczać, bo strażnik może się obudzić, a wtedy będziesz musiał uciekać przez mury.
Na dziś to już wszystko. Jak film się podoba, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film znajomym. Będę Ci bardzo wdzięczny, jeśli to zrobisz. Jeśli chcesz się podzielić sekretami z gry lub masz jakieś pytania do tych, o których dziś mówiliśmy, daj znać w komentarzu. A ja już się będę z Wami żegnał. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!